Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Farmer z Wielkopolski. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale. Witam was w sobotę już przed godziną 20. Dosłownie brakuje kilka minut do godziny 20. No i witam was oczywiście w sobotę 26 kwietnia. Film oczywiście jest z farmy, właśnie w miejscu, gdzie no w tym roku jeszcze postaram się, żeby kaczki się pojawiły i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie dzisiaj może temat w krótkim filmie dosłownie, bo ten film nie będzie jakoś długo trwał. Mimo tego no bieżące prace, też dzisiaj chciałbym jeszcze w tym filmie opowiedzieć, co w hodowli kur tuż 3 dni przed majówką będę chciał zrobić jeszcze w trakcie majówki, która już się zbliża wielkimi krokami. Jeszcze kilka dni w sumie i majówka, bo dzisiaj mamy sobotę, jutro niedziela. No i zaraz w poniedziałek mimo tego będę chciał się zabrać tutaj w ogarnianiu tutaj kurnika, bo nie ukrywam, że nie trzeba będzie wywalić obornik i tak dalej, i tak dalej, wysprzątać kurnik tak jak należy, no i przede wszystkim ogarnąć wybieg u kur, więc także bądź inaczej troszeczkę pracy się w majówkę i przed majówką również szykuje, a ze względu na to, że za tydzień w weekend nie będzie mnie na farmie, bo mam w sumie wyjazd w majówkę, akurat na majowy weekend wyjeżdżam, ale na początku tutaj z wybiegu dla kaczek dla Was nagram. Na samym początku pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod filmem, komentarza, udostępnienia również innymi. Zapraszam na kanały standardowo podawane w opisie, jak i również do zadawaniu pytań do Q&A, bo już na kanale 600 widzów zawitało, więc naprawdę jestem naprawdę z tego mega, mega zadowolony z tego progu, który już na kanale jest. Więc naprawdę Wam jeszcze raz serdecznie za to wszystko dziękuję, za to, że wspieracie kanał, oglądacie mnie i przede wszystkim nowi widzowie, którzy dołączają do grona nowych widzów, no to dzięki Wam ten kanał się rozwija, a ja w międzyczasie mam też większą motywację do publikacji, nagrywania nowych materiałów, filmów, vlogów, shortsów i tak dalej, i tak dalej. Więc na początku, co do tego bym chciał przejść, to... Więc na początku, co do czego chciałbym przejść, to oczywiście temat hodowli kaczek, długo, długo oczekiwanej przez Was hodowli na kanale, która miała zawitać w marcu, miała zawitać już w kwietniu, miała zawitać już wcześniej w innych ubiegłych miesiącach, ale no niestety kompletny brak czasu na ogarnianie w budynku, więc za to w końcu też będę chciał się ruszyć. Ale zanim to ogarnę, no to jeszcze prace w ogródku mnie czekają, więc także no jeszcze przed majówką będzie trzeba ogarnąć ogródek mój, no i mojej mamy przede wszystkim, żeby wszystko już ogarnąć pod same warzywka.
bo tu już tydzień generalnie jutro po świętach wielkanocnych mija, a tu w ogródku jeszcze nic takiego nie porobione, tylko już powyrywane są chwasty, wyhakane troszeczkę, tak jakby można by tak nazwać i tak dalej, i tak dalej. Zresztą w kolejnych nowych dniach na kanale się o tym dowiecie, bo teraz już na kanale, gdy 600 subskrypcji już mam, właśnie przez was, drodzy widzowie, którzy pomogliście mi osiągnąć ten cel, no to w ramach tego wszystkiego już na tą chwilę obecną będę chciał już starać się nagrywać filmy i vlogi, i filmy shorts na zapas i zarazem też publikować je, jeżeli czasu wystarczy, to montować je każdego wolnego wieczoru i tak dalej, i tak dalej, więc no filmy mogą się nieraz opóźniać, w zależności ile będę miał nagranych w ciągu jednego dnia. Więc także, jeżeli dobrze pójdzie, to może i daily tym razem ponownie ruszy tak jak powinno, czyli codziennie o godzinie albo 18, albo już o tej godzinie już prędzej 20. Więc w zależności od tego, ile pracy na farmie i poza farmą też będzie i przy okazji będzie co też dla was nagrać. Na pewno nie zabraknie już nowych filmów i też może vlogów, bo teraz już ten czas jest taki, że więcej tych vlogów będę chciał również dla was nagrywać. Szczególnie może już vlogi nawet z farmy co jakiś czas może będą się też częściej pojawiać w tygodniu. Natomiast jutro, że jest niedziela, 27 maja, ostatnia niedziela kwietnia, no to w ramach tego pojawi się vlog na kanale z gospodarstwa rolnego wujka. Ostatnio no popadało deszczu, a już widzę w okolicy i tutaj niedaleko mnie jest pole, że już zboża no już pomału, pomału zaczynają się kłosić. Więc no jeszcze trochę, no to tutaj możliwe, że albo siano kiszonka, nie siano kiszonka, a kiszonka żyta będzie, ale to jeszcze troszeczkę myślę, że tego czasu będzie trzeba wniknąć. Więc to mimo tego postaram się, żeby vlogów było coraz to więcej, jak i nowych filmów i przede wszystkim filmów shorts, bo z filmami shorts się niestety zatrzymałem ze względu na to, że jak nie miałem czasu na nagrywanie i publikacji nowych filmów i vlogów, to i również nie było za bardzo kiedy również nagrać cokolwiek jako film shorts, a ostatni film shorts, który był, no to był tydzień temu w sobotę. Jeszcze dzisiaj postaram się dla was, żeby ten film shorts może nawet z hodowli zwierząt albo z ogródka, może jakiś na szybkości dla was nagrać i tak dalej, i tak dalej. Zresztą zobaczymy, jak czas jeszcze pokaże. Więc no co na farmie będzie się działo tuż przed majówką, to na pewno będę chciał się ogarnąć tutaj za warzywka w ogródku, no i przygotowania może tutaj Na farmie do nowych nabytków, które się pojawią. Czego najbardziej czego bym chciał ogarnąć, no to zaraz w poniedziałek po weekendzie ruszyć się jeszcze przed majówką. Pierwsze wysprzątać kurnik. Na pewno będzie z tego film, a z racji tej, że mało filmów teraz było, no to chciałbym to wszystko ponadrabiać. Będę musiał przed majówką jeszcze ogarnąć akcję obornik. Na pewno w tygodniu, jeżeli nie braknie mi czasu, a teraz już są dni dłuższe. No dzisiaj nie ukrywam, że nie, bo dzisiaj byłem i w jednej pracy, i w drugiej pracy, no i tutaj troszeczkę na farmie poogarniałem kilka takich nieco drobniejszych pracy. No dzisiaj, drodzy widzowie, z racji, że sobota, no to wam nie ukrywam, że nie. Ale no dzisiaj od rana od wstania z łóżka do pierwszej tutaj pracy, no to jestem już od 4:30 na nogach, a to już godzina teraz 20 lub może już nawet po 20 chwilę. Gdy ten moment nagrywam, no to ten film będziecie widzieć o godzinie 21:30. Tak będę chciał go zaplanować, żebyście go jeszcze mieli dzisiaj okazję obejrzeć. Bo jutro jak nowy vlog, no to jutro już i w kolejnych dniach będzie się dużo działo. Więc no mimo tego taki jest plan, że zanim się jeszcze majówka rozpocznie, na pewno wtorek, środa, w ostatni dzień przed majówką i w ostatni dzień, gdy pójdę tutaj do pracy, no to tutaj będę chciał ogarnąć na farmie to, co należy. Zapewne będą filmy, żeby w majówkę nie brakowało materiałów, to na pewno coś nagram, a w majówkę, co mogę wam powiedzieć, to na pewno wam powiem już po weekendzie zaraz, czyli w poniedziałek albo wtorek, gdzie dokładnie będę, bo możliwe, że nawet i z tego na kanale jakiś może prac jak się zdarzy, że coś będzie, nie dość, że se odpocznę, ale przy okazji również nie to, że odpoczynek, ale również jakąś tam robotę u kogoś się takiego dobrego znajomego zrobi, a na pewno będziecie tą osobę kojarzyć, ale nie będę nic więcej wypominał jak na razie. Przekonacie się już w najbliższy wtorek albo w poniedziałek, bo na pewno w którymś nowym filmie to wszystko opowiem. A co do hodowli kaczek, co do rozwinięcia farmy i hodowli zwierząt, no to będę chciał również jeszcze ogarnąć pierwsze tutaj w budynku. Będzie trzeba zbudować ogrodzenie dla kaczek, żeby przed psami i w ogóle było dla nich bezpiecznie. Plan wybudowania właśnie ogrodzenia tutaj, no to myślę, że będzie takim pomysłem jak ten tutaj właśnie jest ukór, czyli deska przy desce przybita gwoździami. Nie, ona raczej no nie gwoździami, a była przykręcana wkrętami, czyli no właśnie plus minus taki oto sposób. Zresztą wrzucę to może wam na kartę społeczność. Więc taki jest plan, żeby wybudować taką samą właśnie ogrodzenie na wysokość, jak tam właśnie będzie. No i dodatkowo może siatkę, chociaż no siatka Tyle co ni chuchu by dała, bo kaczki no latać nie będą, więc będą to kaczki rasy albo Pekin, albo staropolskie, bo ostatnio patrzę na ceny, bo już patrzę na ceny i w ogóle hodowlę kur będzie trzeba rozwinąć również i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystko w swoim czasie, więc no będzie co się działo. No i tutaj jeszcze na sam koniec dodam, bo tu już 10. minuta filmu dochodzi. Co do tematu przyczepki, nadal nic nie było ruszane, no ze względu na to, że jednak tego czasu no kompletnie brakuje, więc no kuźwa, za przeproszeniem, że to słowo powiedziałem. No tyle co z przyczepką, no to postaram się jakoś ten czas może kiedyś zrealizować, że może nawet będę w niedzielę robił, a na pewno się tak zdarzy, więc no niedziela nie jest mi obcym dniem odpoczynku. Się kiedyś tam odpocznie, gdy będzie na to czas, a no roboty jak na razie też nie brakuje, więc no mimo tego już przed samą majówką chciałem ogarnąć to wszystko, co już dzisiaj opowiedziałem, czyli zacząć pracę pierwsze w ogrodzie, w ogródku również, jak i w hodowli kur, ogarnąć to, co powinienem, a później dopiero zacząć się tutaj w hodowli królików, zanim wyjadę na majówkę, bo będę wyjeżdżał już piątek wieczorem za tydzień, więc no generalnie tutaj wszystko, co będzie się działo, no to będzie się działo, więc no takie są plany, więc zobaczymy, co ten czas pokaże i jak ten czas mi oczywiście wyniesie, więc generalnie tak to by to też z tym wszystkim wyglądało. A jeszcze nie zabraknie pewno filmu, że w maju będzie tutaj koszenie trawy na farmie, tak jak było to w zeszłym sezonie 2024, że czasami były vlogi, czy tam też filmy z koszenia trawy po całym podwórku, bądź też trawy dla kur, żeby skosić, więc no generalnie jak to, co się uda, to postaram się jak najbardziej wziąć kamerkę, czy nawet film shorts dla was nagrać, aby nie było czasu na nagranie dłuższego materiału, tak o ten film short, żeby już zastępował jako tego, ale mimo tego no będę starał się jak najwięcej tych nowych materiałów dla was nagrywać i publikować. No ze względu na to, że kanał się rozwija, więc naprawdę dzięki temu też na to będę patrzył, więc no miejmy nadzieję, że teraz kolejny próg 700 widzów może uda nam się osiągnąć do września, bądź może nawet do żniw. Więc naprawdę chciałbym, żeby ten kanał się jak najbardziej rozwijał, żeby nowych widzów, czyli was, przybywało, żebyśmy razem tutaj rozwijali kanał, bo dzięki waszej aktywności, dzięki waszemu wsparciu mam dużo większą motywację do nagrywania i publikowania zarazem nowych materiałów na tym kanale, które już dla was nagrywam już ponad 2 lata, więc no naprawdę nie dość, że to zleciało, a mimo tego satysfakcja z tego dalej jest.
Więc to myślę, że w tym filmie to będzie na tyle. Miało być krótki film, a tu już zaraz 13 minut będzie. Więc dziękuję serdecznie Wam za oglądanie tego filmu. Oglądajcie do samego końca. O 21:30 ten film dzisiaj go jeszcze zostanie opublikowany, więc bądźcie na bieżąco, oglądajcie też do samego końca. No i pamiętajcie o zostawieniu jak najwięcej ilości łapek w górę pod filmami, komentujcie, udostępniajcie również innym i zapraszam na kanały standardowo podawane i do bycia na bieżąco, bo teraz mimo tego będę się starał, żeby tych materiałów na kanale i prac przede wszystkim nie brakowało. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie, cześć!